Siema, z tej strony Farben osiem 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 i witam was w takim króciutkim odcinku, w którym pokażę wam moje pixel arty, które zrobiłem od wczoraj. Tak, dopiero wczoraj zacząłem się takim pierdołem bawić. To jest splądrowana wioska, to was nie obchodzi. I tak, od razu zabiorę się za tłumaczenie. To jest złote jabłko. <clears throat> Wiem, że tutaj powinny być trochę inne kolory, ale niestety w takich grze nie ma i wiecie, normalnie zastąpiłem to. Tu jeszcze jedno jabłko. Tu jest tak, flint, czyli inaczej krzemień. Tu jest Hello Kitty, łeb kota. Tu jest redstone, też trochę koloru zastąpiłem. Tutaj jest mm, grzyb z Mario. I tak, tutaj są serduszka. Tutaj jest Isaac z gry The Binding of Isaac. I tutaj jest mój największy projekt. Nie wiem, czy jak ktoś ta się minka nazywa, no ale w każdym razie wiem, że trochę mi wyszło. Tutaj jest trochę źle. Tu z tą minką. O, tutaj powinno być troszeczkę inaczej. O tak, chyba, ale to jest niedużo. I tutaj trochę z okiem, no ale to wiecie, to jest taki mój pierwszy szeroki projekt. A to w ogóle ja się takim pierdołem zajmuję od wczoraj, to sorki. I tak, to jest ten um, ten, tak jak on się tam nazywał. No dobra, chuj, sorry. Szczegół, jak on się nazywa. No w każdym razie też robiłem przed chwilą i tamte tego Isaaca i grzyba też robiłem przed chwilą. Tak, no i to by było na tyle. I jeszcze wam dzisiaj pokażę, jak jednego buduję. Tylko gdzie by go tu postawić? Dobra, tutaj go postawimy. Będzie stał tu. Pięć. Dwa. Raz. Tak. I tak. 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 Tu. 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 Tu, tu i tu. Tu, tu, tak, i teraz tu jeszcze jeden, tu, Tak, dobrze to robię. No, chyba tak, dobrze to robię. Tu, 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 tu i tu. Teraz sześć do przodu. Spieprzaj. Tych dziwek krów nie lubię. Spierdalaj, sobie zaraz wezmę lepszy miecz. No, do widzenia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jeden w tą. Dwa w tą i spierdalaj. Jeden tu i tu, tak? Dobra, to się, że tak. Teraz będzie tak. Jeden w tą, dwa w tą i jeden tu. No, pięknie. Teraz tak, tu będzie fioletowy. Cała ta noga. Mm. Tutaj też będzie to fioletowo całe. I tak fioletowo będzie jeszcze tak. Tutaj, tutaj i tutaj. Czekajcie. I tutaj i tutaj. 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 Tu, tu i tu. I jeszcze tak stąd. Aha, tu, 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 tak. No tak. Tu i teraz tak. Zostawić trzy, raz, dwa. I będzie to jeszcze tutaj fioletowy. Dobrze. I teraz całość ma być na kolor ten. I różowy, sweet.
I tak, jeśli chcecie, żebym robił takie odcinki, jak właśnie buduję takie pixel arty, coś w tym stylu, to piszcie w komentarzach i bardzo bym was prosił, żebyście wysyłali jakieś linki z projektami, tylko żeby nie było tak, wiecie, większe od tego. Tak was proszę. No to myślę, że może jeszcze się ukaże taki jakiś następny odcinek, jak buduję pixel arta. No ale nie wiem. Więc tak, tak to powinno wyglądać. Czekajcie, jeszcze sprawdzę. No tak. <clears throat> No i już mamy powiększoną kolekcję. Ładnie, pięknie i tak dalej. No to do widzenia. Mówi dla was Farben osiem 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 i komentujcie, subskrybujcie. Cześć.